Cześć wam, dzisiaj jest Wiz Wizualnie, ta gra to jest The Secret World Online. I dziś zrobiłem coś takiego, że nagrywałem odcinek z Guild Warsa dwa i wskoczyłem do nich na stronę pokazać, co będzie w nowym dodatku. Co prawda dodatek do The Secret World Online się e, nie zapowiada, ale ta gra ma troszkę inny system, nie, nie ten klawisz, e, inny system wprowadzania nowego kontentu, nie robi tego za pomocą dodatków, nie robi tego za pomocą Living Story, chociaż też dodaje content za friko od czasu do czasu. Yy, tu jest coś takiego, co się nazywa, o, o, kliknijmy w content, issue i side stories. I to są takie mini dodatki jakby D L C. Nie jest to wielka pudełkowa rzecz, ale wydaje mi się, że dwa, trzy takie e, robią spokojnie za dodatek, taki, taki dodatek pudełkowy. E, I tego wychodzi od groma. E, Pierwszy to było coś, co się dostawało za friko razem z pudełkiem. E, Drugi, trzeci, czwarty został dany wszystkim graczom po nie wiem chyba roku od premiery, a ja mam tą wersję bardziej wypaśną jeszcze z piątym, szóstym i siódmym epizodem za, za free. O, ten siódmy w ogóle jest w klimacie bondowskim, A Dream to Kill. Od tego czasu wyszło tego więcej, o tym pewnie coś wspomnę za chwilę, jak wejdę na stronę pokazać, co tam się z punktu widzenia roku dwa tysiące piętnastego i nadchodzących zmian ma pojawić. Ale jeszcze w międzyczasie wyszło coś takiego jak ósemka, dziewiątka i dziesiątka w tym roku, jedenastka ma w tym roku się pojawić i zakończyć coś, co się zaczęło w tutorialu, co znam jeszcze z bety, więc a, e, mind blown. I jeszcze są dodatkowe epizody takie niepołączone tak mocno z, z fabułą główną. To jest coś, co będę musiał obczaić, bo pojęcia nie mam, co to jest, czym to się je. Teraz tak, wskoczyłem do tej gry z Guild Warsa dwa, muszę przyznać, że oddech świeżości, że od razu zrobiło się przyjemniej, jest fajniej i jedna z tych rzeczy, których mi brak, to optymalizacja. Guild Wars dwa naprawdę, naprawdę działa lepiej na słabym kompie takim jak mój. Yy, ale to jest silnik yy, zbliżony do tego, jeżeli nie tożsa-, ten sam, nie tożsamy, tylko taki sam jaki jest w Age of Conan. A Age of Conan ma gówniany silnik. Yy, więc nie przejmując się tym, po prostu lecimy dalej. Mam nadzieję, że podoba wam się mój, mój nowy kostium. Tak dla jaj sobie to zrobiłem i na razie z tym biegam. Yy, trzymając się stylizacji... No, come on. Trzymając się stylizacji, tak, mam opniętą postać, już jednym hitem zjeżdżam wszystko naokoło. Trzymając się stylizacji mam... Co ja mam na sobie? Czapka to jest... Serio?
Czemu mi nie pokazuje dokładnie, jaką czapę mam na głowie? Hat? Może to nie jest hat, może to jest face. A, jest! Retro Rocketeer Helmet, który nawiązuje mniej lub bardziej do e, hełmu głównego bohatera filmu Człowiek Rakieta, tak się po polsku nazywał, Rocketeer po angielsku, lata dziewięćdziesiąte, nie wiem, dziewięćdziesiąty piąty, dziewięćdziesiąty pierwszy, może troszkę gdzieś pomiędzy. E, bardzo fajny film. To w ogóle miała być seria filmów, seria, która miała zastąpić Indiana Jonesa. Bo były Gwiezdne Wojny, później George Lucas, Steven Spielberg zrobili Indiana Jonesa. E, później, <laughs> pomiędzy to nie było tak, że było jedno, było drugie. E, I film, który chcieli, może niekoniecznie we dwóch, nie pamiętam, czy to robił, chyba to robił Spielberg bez George'a Lucasa. To był Człowiek Rakieta i był plan, że zrobienie trzy części i się też przenieść dalej, ale się moda na tego typu film skończyła. Żałuję bardzo, bo to jest jeden z moich ulubionych, jeden z bardziej niedocenionych filmów i ludzie strasznie po nim jeżdżą. Nie wiem czemu. On jest zabawny, jest taki lekki, o. Dobra, co mam jeszcze na tej postaci? Na klacie mam pre-owned tank top, czyli używany, y, używany ten tank top, nie wiem, jak to jest po polsku. Ja to znam z, y, jako e-shirt, czyli koszulka na ramionczkach. Eee, co jeszcze mam na tej postaci śmiesznego? Kołtów nie mam. Na rękach mam bandaż oczywiście, musi być bandaż. Nie. I spodenki mam jakieś śmiechowe. Baggy trousers with straps. Z szeleczkami musi być. I na końcu zostały buty pomarańczowe. E, te. Dobra, zapraszam do tego, co będzie na stronie. Tada! No to w tym samym systemie co update do Guild Warsa dwa. Tu jest troszkę inaczej, bo nie ma zapowiedzi dodatku. Do T S W jako takich dodatków nie ma, są mini dodatki. To wygląda tak, że co jakiś czas jest, kurde, to określenie jest głupie, średnio mi pasuje, jest issue. Issue to jest coś w stylu wydania, kolejny numer. Komiksy w Stanach są numerowane jako issue first issue, second, third i tak dalej, i tak dalej. I tu jest coś w podobnym stylu. I... Mm, e, zamiast dodatku właśnie są takie, takie małe przygody, całe zabudowane ze światem, z przygodami, przygody z przygodami, <laughs> z postaciami, z questami, ze wszystkim. Na początku tutaj chwalą się tym, co było w dwa tysiące czternastym. dwa tysiące czwartym, yeah! W dwa tysiące czternastym trzeba im przyznać, że dotrzymali większości, jeżeli nie wszystkich obietnic, co jest zdumiewające w tym rynku, bo na przykład Guild Wars dwa, którego dzisiaj też nagrywam odcinek, nie dotrzymał praktycznie żadnej obietnicy, poza tym, że zamknął drugi sezon Living Story, ale wszystkie obietnice, co będzie w tym drugim sezonie, zostały tak w kupę jebnięte i aha, dostaniecie to później w płatnym dodatku, więc wielki szacun dla, dla y, twórców The Secret Worlda, że co prawda to jest płatne, oni tego nie dają ze friko, ale to, co obiecują, że zrobią, się pojawia. Niektóre rzeczy są za friko. Dobra, znajdźmy tutaj gdzieś yy, Tak, that was uh, twenty thirteen, so let's take a look uh, what is coming up in early twenty fifteen. E, czyli to, co będzie na nas czekało w dwa tysiące piętnastym. A w tym momencie pracuję nad trzema rzeczami, na których zamierzałem się skupić w nadchodzących e, miesiącach. Po pierwsze, skończenie historii w Tokio. Ostatnie epizody są w Tokio, bodajże dziewiąty albo dziesiąty, czyli najbliższe będą kończyły całą historię w Tokio, co może być ciekawe, bo to jest coś, co się zaczynało jeszcze w tutorialu. Na samym początku, ja to jeszcze pamiętam z bety, więc zamykają cały ten wątek dopiero teraz po paru latach. To jest dość rozbudowany wątek, e, spora sprawa. I będą się brali za coś absolutnie nowego, e, mam nadzieję przynajmniej, e, kontynuującego tą historię, która jest do tej pory. Więc będę na to, na to czekał i chcę zobaczyć, jak im to wyjdzie. A druga rzecz to jest poprawienie <clears throat> doświadczenia, jakie mają nowi gracze z tą grą, czyli coś, co się nazywa New Player Experience i to jest coś, co mi się bardzo źle kojarzy, bo Guild Wars dwa zrobił to, skrót jest oczywiście New Player Experience, N P A, tak samo jak w Guild Warsie, i to jest najgorszy update w Guild Warsie dwa, jaki był kiedykolwiek. Jedyna porównywalna rzecz to było, jak Sony Online Entertainment przejęło Star Wars Galaxies, nieistniejące już, i z bardzo ciekawej, dość nietypowej gry M M O zrobiło sztampę, wprowadzając właśnie co, jakiś odpowiednik ich tam New Player Experience. I to Guild Wars dwa zrobił, zrobił moim zdaniem jeszcze gorzej niż, niż Sony. A tutaj zapowiadałem zrobienie czegoś takiego i przyznam, że to jest potrzebne. Nowe doświadczenie dla początkujących graczy, bo ta gra nie jest przyjazna dla początkujących ludzi, którzy nie mają kogoś, kto ich w tę grę wciągnie. Ja chciałem w to grać, byłem gotowy poświęcić swój czas na czytanie wszystkich informacji i przebijanie się przez to, ale gracze przyzwyczajeni do grania, do grania w takiego WoWa czy w koreańskie M M O, które prowadzą za rączkę, w T S W się zgubią i się nie odnajdą. Więc to, że chcą wprowadzić nowe tutoriale i jakiś taki mm, tryb przejściowy dla początkujących graczy, to mi się wydaje, że to może być na plus, jeżeli będzie dobrze zrobione. I ostatnia rzecz to jest nowy content, nowa zawartość dla, do multiplayera. I z tym się zgodzę, bo multiplayer tutaj jest, pomijając V V V w Guild Warsie, dużo lepszy od Guild Warsa, ale, ale ma braki, ma ogromne braki. Więc to, że oni się chcą zabrać za nowy content P V P E, to jest For the win! Okej, dobra. We're still breaking down exactly... Czyli... Mm, aha, jedenasty ten issue, ten epizod będzie ostatnim epizodem związanym z Tokio. To jest coś, co, co było chwilę temu ruszone. I zakończy się nowym e, dungiem e, lub rajdem, bądź dungiem i rajdem. Nie wiem, nie wiem w, w jaki sposób ten, ten slash ukośnik traktować. Pewnie i tym, i tym. Aha, w, na chwilę obecną pracują nad umiejscowieniem tych obu rzeczy w tym samym czasie, ale mogą się nie wyrobić, więc z góry przepraszają za opóźnienia. Yy, I na pewno update, jeden, ten issue jedenaście będzie posiadał jakąś formę grupowego contentu, co jest awesome. Aha, ze względu ze względu na, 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 na reakcję graczy będzie, bo poprzednie update'y, te w Tokio, wprowadziły parę nowych rzeczy, pomijając to auxiliary, nie wiem, jak to się czyta, nowe bronie, lair content, czyli coś w stylu jaskiń, nie wiem, jak to nazwać, nie widziałem tego w akcji. I ze względu na reakcję graczy będzie pewna ewaluacja tego contentu, więc będzie dostosowany. I co więcej, gdzieś tu dalej będzie tak, że i Tokio, dostęp do, do lokacji poza częścią fabularną, za którą trzeba zapłacić, żeby ją sobie odblokować, to miejsca takie jak Wenecja, Subway, Subway jak jest po polsku, o, od metra bodajże, i Tokio zostaną udostępnione dla graczy, którzy nie posiadają tych zakupionych dodatków, żeby mm, mogli zdobywać upgrade'y yy, takie skrajnie endgame'owe. Co jest bardzo ciekawe, że udostępniają, pobrzdękujemy, udostępniają skrajny endgame dla graczy, którzy jakby nie zapłacili za dodatki yy, pozwalające na korzystanie z tego. Więc to jest fajne podejście twórców, wydaje mi się, że idą w dobrą stronę, bo to jest poszerzanie, poszerzanie yy, grupy docelowej, na przykład w P V P, jeżeli będzie nowe P V P, to fajnie by było, żeby wszyscy mieli równe szanse, a nie musieli zakupić wszystkie dodatki, żeby się dostać do, do, do tego endgame'owego contentu, zdobyć e, endgame'owe bronie i zbroje i dopiero móc dołączyć do P V P. Więc udostępnienie tego e, wyrównuje szanse, plus daje mnóstwo nowego contentu dla graczy, którzy chcą go przetestować, zanim zdecydują się na zakup. Więc e, oczywiście to, co jest najlepsze, jest wciąż do kupienia, fabuły będą do kupienia, nie? Tak, ten system Aegis, czyli tych tarcz jakiś, to jest coś, o czym dużo czytałem i kompletnie tego nie rozumiem. Będę musiał zakupić te update'y i, i się do nich dostać. Update'y, nie update'y, te issues, zakupić te issues i się do nich dostać. Um, blam, blam, blam.
A, i tu dalej się rozpisują o tym, jak będzie wyglądało te N P A, czyli New Player Experience, że to nie będą dramatyczne zmiany, które zmienią to, jak grają weterani, tylko to będą e, zmiany właśnie w kwestii tutoriali, e, przewodników i, i początkowej pomocy, e, pomocy dla graczy. Co, co jest zrozumiałe, co prawda ja bym bardzo dużo w T S W zmienił, szczególnie po graniu w Star Wars The Old Republic, w Guild Warsa dwa, czy ostatnio w WoWa w Pandarię. E, bardzo dużo rzeczy w T S W bym zmienił, ale rozumiem, dlaczego ludzie się tego boją, bo jeżeli ktoś się przyzwyczaił do grania w coś przez parę lat i mu się to podoba, to fakt, że innym graczom się to nie podoba i chcieliby to zmienić, jest dla niego irytujące, jest to denerwujące. Więc ee, to tak jak było na przykład z łucznikiem w WoWie, z Hunterem, tam bo też jest Hunter, tak? Czy... Łucznik. Obojętne. I był taki motyw, że łucznik miał manę, biegał z maną i jego ataki były traktowane trochę jak czary, co było błędem przy projektowaniu tej klasy, ale gracze przez N lat grali tak i się do tego przyzwyczaili. Później Blizzard stwierdził, nie, zmieniamy, przebudowujemy całkowicie, co było dość dla wszystkich, którzy chcieli grać w to, co, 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 co do tej pory działało tak, jak działało, bo grali tą klasą dlatego, że działa ona tak, jak ona działa. Yy, <laughs> więc ta zmiana była troszkę lipna. Więc ja bym bardzo dużo zmienił w T S W, ale rozumiem, dlaczego gracze się przed tym bronią. Oh, <clears throat> to tyle. Troszkę skromniej niż dodatek do Guild Warsa dwa, ale za to jest to takie systematyczne prowadzenie gry do przodu, co ja bardzo popieram i co mi się bardzo, bardzo podoba. W przeciwieństwie do Guild Warsa, który zlewał graczy przez dwa lata i teraz nagle damy wam wszystko, o czym marzyliście, tylko nie opuszczajcie naszej gry. A tutaj nie, tu jest dajemy wam więcej tego, co wam się podoba, wciąż będą świetne historie, musimy przebudować multiplayer, bo jest zaniedbany od lat, więc to jest coś, na, czego się domagaliście i, i co będzie. Udostępnione zostaną rzeczy, za które do tej pory trzeba było płacić dla wyrównania szans. Też się domagaliście, też będą. I New Player Experience, bo rozumiemy, że gra prze, przeżywa, zaczyna przeżywać drugą młodość, na którą ja się łapię. Więc e, fajnie by było, żeby świeżo przybywający gracze cieszyli się dobrym contentem. Bzrbęk, mi się to podoba. Znaczy, nie to. To. Ha, ha! Jesteśmy z powrotem. Na lepsze czy na gorsze. W ogóle to, co na stronie nagrywałem z wyprzedzeniem, więc nie, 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 nie. Biegły wszystkie zombiaki w ogień. Wszystkie zombie w ogień. Jest? Tak jest, udało się. Bam! Nie ma. Nic nie zostało przy życiu. No, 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 gin. A, może go nie zaciągnąłem.
Eee, muszę powiedzieć tak, że to szału nie robi. Jestem pozytywnie nastawiony w przeciwieństwie do Guild Warsa dwa, więc to jest, to jest ta naczelna różnica, dlaczego to odbieram tak pozytywnie w przeciwieństwie do negatywnego odbioru Guild Warsa dwa. Dodatku. Poza tym ta gra mi nie podpadła, twórcy tej gry. Funcom. Ogólnie nie jestem fanem Funcomu. Fanem Funcomu. Nie lubię Funcomu. Yy, nawalili z mnóstwem rzeczy, ale tą grą ujęli mnie po prostu za serce. To jest, to jest coś, na co, na co czekałem bardzo długo. To jest coś, co liczyłem, że pojawi się od firmy C C P bodajże. Nie pamiętam, jakie jest rozwinięcie skrótu. To są ci ludzie, którzy stoją za EVE Online. Yy, I oni zapowiedzieli World of, World, World, World of Darkness, który jest nie tyle powiązany, co oparty, co zakorzeniony w World of Darkness od White Wolfa, czyli Wampir Maskarada, Wilkołak, Apokalipsa, nie, nie Maskarada, teraz jest Vampire Redemption, Vampire Redemption, nie wiem, co tam jest Wilkołak, ale, ale jest, jest całkowicie nowa edycja tych wszystkich. Mag Wstąpienie teraz jest, o tak, tak. Mag Wstąpienie, bardzo, bardzo, wow, wow, wow. Tak, optymalizacji w tej grze naprawdę brak. I mieli to robić, ale zakończyło się w to najgorszy, zakończyło się to w najgorszy możliwy sposób, czyli projekt został zawieszony, a ludzie pracujący nad World of Darkness wylecieli na zbity pysk zaraz przed świętami rok temu, nie że w dwa tysiące czternastym, tylko w dwa tysiące trzynastym, czyli C C P kolejny raz pokazało, że jest firmą chujowa, że po prostu boli. Nie będziemy filmiku oglądali, nie? Nie. Elm Street, he, he, he. Dobra, koleś będzie gadał, nie chce nam się tego słuchać. Ale tak, mam tako, widzicie? Mam takos, takosy. siedemnaście mi zostało, muszę tego nakupować więcej. To znaczy to w ogóle dostałem z jakiegoś yy, zrobienia jakiegoś posta, no ale dobra. Yep, go to the Northern Barricade. I o czym to ja gadałem? O takosach? O tym, że będzie filmik? A, że jestem pozytywnie nastawiony do tej gry, więc też pozytywnie nastawiam się do, do tych update'ów, które będą wychodziły. Jestem w stanie wydać trochę kasy na, na, na te update'y. Na te issues, nie update'y, bo yy, próbowałem w życiu pisać, zresztą dalej próbuję. Wiem, jak to jest trudne, więc wiem, o ile łatwiej jest zrobić yy, gear treadmill, tak jak jest w WoWie, to znaczy też próbowałem pracować w branży growej. Wiem, o ile łatwiej jest dodać parę skinów, parę broni i kazać graczom klepać wszystko naokoło przez tygodnie, żeby wyfarmić, a o ile trudniej jest zrobić content taki, w którym jest fabuła, żeby ją przejść, żeby to zajęło graczom trochę czasu, rozgryzienie co Scooby-Doo Gang i rozwiązywanie zagadek to jest dużo, dużo trudniejsze. Więc fakt, że twórcy silą się na coś takiego przez ostatnie kilka lat i dają radę, ja jestem pod sporym wrażeniem, więc to, że wyjdzie kolejny kawałek, za który trzeba będzie zapłacić, rozumiem, bo to jest ciężki kawałek chleba, to nie jest dodanie parę skinów, to nie jest zrobienie jednego modelu trzy D w pięciu odmianach kolorystycznych i sprzedawanie tego graczom, tylko to jest wow, witamy na słabym sprzęcie, dziesięć klatek animacji na sekundę, nie jest nawet najgorzej. Ciekawe, jak mi się teraz procek grzeje. Miałem parę motywów w stylu, że mi się komp resetował podczas grania w tą grę, ale ostatnio mam problem z kompem, muszę już wymienić dziada i czekam na, na ostatnią chwilę po prostu, na ostatnią chwilę jak nyc. Dobra, teraz będą na mnie biegli. I dla, dla ułatwienia sobie gadania lecę od początku pierwszą planszę, bo, bo ją znam praktycznie na pamięć. Questy tutaj, jak widzicie, sobie wbijam skill pointy, A P ki, S P ki i ten. <sighs> Nic tam nie dropnęli, nic nie dropnęli, jak miło. Lubię, jak nic nie dropią, kiedy są daleko, nie muszę się po to wracać. A teraz dropną, no ale dobra, po drodze. E, więc szału może nie ma, po prostu element głównej fabuły, który kojarzę, znam, e, będzie, będzie doprowadzony jakby do finału i to się przerodzi w coś kolejnego. Będzie New Player Experience i będzie nowy multiplayer, co jest bardzo na plus, bo stary multiplayer już jest... O, o, wydajmy sobie ten punkty trochę. Co ja tutaj miałem? Elemental na maksa? Nie. Teraz waliłem w Blood. Dokończmy Blooda. Teraz będziemy lecieli w Elementala. Ability Wheel mi jest potrzebny, żeby zakupić tu, aż do samego końca. Seal the deal. Ale stać mnie na Shake and Bake! Kto wymyśla te nazwy, nie wiem. Dobra. Wiesz. Tada! Fear and Wonder. Na to mnie nie stać. No, że w przyszłości. A to Auxiliary Weapons, o których gadałem. O których gadałem, to jest... To są te bronie. Mam na razie Rocket Launcher i nie mam żadnych skilli, żeby używać, ale mogę pokazać, jak wygląda ten Rocket Launcher, bo mam wyłączony, żeby mi się nie wyświetlał na plecach. Ale biegam z rakietnicą. I za odblokowanie tej rakietnicy dostałem ten hełm, który mam na łbie. Ale mi się rakietnica kompletnie nie podoba. Noszę ją dla statów, chociaż nie wiem, czy te staty mi cokolwiek dają. Chociaż i taka opcja jest. Hmm. Fajnie mieć. O, taka zabawka. Odcięta ręka z pierścieniem. One to rule them all! Yeah!
No, więc e, powoli do przodu, gra prze, tempo nie, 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 nie urywa zada. E, troszkę mnie to boli, ale że jest nabudowany content od kilku lat, to nie marudzę. E, co więcej, powoli do, dołączają się znajomi, już mam więcej tych... Dobra, to są ignorowani. Już mam troszkę więcej osób w znajomych e, i za jakiś czas siądziemy lecieć z fabułą, bo się tak wyrównujemy z poziomem, wszyscy próbujemy dobić do tego piętnastego tiru z pierwszego świata. Właściwie moglibyśmy już kończyć, w tym momencie moglibyśmy kończyć fabułkę, ale uparliśmy się, żeby tego nie robić, że wyrównamy i, i polecimy razem dalej wszyscy w trójkę, czwórkę, bo tam jeszcze może się uda, nie wiem, Hektorsza namówić, skoro Hubert się udało, albo Kinie wlepić grę, to wtedy nie wiem, jak duże tu jest party, czy jest cztero czy pięcioosobowe, bo jak jest pięcioosobowe, to jeszcze jednej osoby będzie nam brakowało do ekipy grania, a jak jest czteroosobowe, to, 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 to wystarczy zmusić Grzesia do, do zakupu, znaczy zakupu. Nie wiem, może mu sprezentuję pod spóźnioną gwiazdkę albo coś. Będę taki, będę taka świnia. Więc no. Cały czas jestem w tym pierwszym świecie, pewnie macie tego dość, jak to oglądacie, ale tak się zrobiło przyjemnie. Na początku mnie drażniło, że tu utknąłem, a teraz jakoś się pogodziłem z losem. Tak bardzo, bardzo, bardzo smutno mi będzie w momencie, w którym będę musiał się przenieść. Następny jest Egipt. Jak się pojawię w Egipcie, to będzie tak: pustynia, wody, ja chcę do Kingsmouth. Czapeczka. Chyba coś w stylu tej czapeczki mam odblokowane za którąś misję. W ogóle spójrzcie na to, to jest fajowe. Dobra, podjedźcie mi z tym rzeźnikiem. Nie za blisko. Tara! Kask mi się załadował w hełmie. Biegam i w ogóle nie wiem, czy to widać. Będzie widać, jak będę na tle, jak będę wchodził do jakiegoś ciemnego pomieszczenia na przykład. O, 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 o! To rzuca światło do przodu. A. Dobra, wejdźcie w Illuminati Wardy. Wardy, to nas spali. Tak, jeszcze próbują mnie dziabnąć w duecie, będąc na ziemi. Czasem mi się zdarza. Przypomina mi to Quake'a dwójkę, gdzie zabity koleś jeszcze strzelał z ziemi. Było takie ginął, ginął, podnosił się. Śmiechowe to było. I tu niektóre mają podobnie. Nawet jak się ubije, to jeszcze pełza chwilę z urwanym, nie wiem, kręgosłupem, zadem, czy, czy co tam, co tam on tam ma. Teraz robię ten kawałek questów, bo mam taką ścieżkę, że biegnę po mapie, tak tyk, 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 odblokowuję tu, odblokowuję taką ósemkę, robię i odblokowuję większość questów, bo jest ograniczone, mogę mieć jeden ten main quest i y, trzy, w chwili obecnej dwa, bo mam zablokowane jeden przez quest P V P i trzy questy ten, jak one się tam zwą, O, od razu to odhaczę, skoro i tak idę do tego Daniego, do skateparku. Search for Danny, okej. E, tak, do, do niego idę? Aha, nie, nie, jeszcze nie do niego idę. Kurde, nie ten quest. Za dużo jest tego biegania lewo-prawo trochę z niektórymi questami. A jakbym miał full e, wolnych slotów, to bym po prostu robił ósemkę, odhaczał questy, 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 questy i takie dwie rundki miałbym całą mapę zrobioną. A teraz biegnę kompletnie nie po kolei, bo nie zastanawiam się nad tym, co mam robić, tylko tam. Tu jest klimatycznie. Tu się pojawia, jak gadaliśmy o Revenancie w Guild Warsie dwójce, nowa klasa, która będzie, to tutaj się spawni Revenant, nawet pokażmy go, web browser, tak, Revenant. Mają wbudowaną przeglądarkę, żeby nie trzeba było wychodzić z gry i wyszukiwać na przykład odpowiedzi na, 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 na pytania. Grafika. Tak wyglądał Revenant, jest zarąbiasty. Jeżeli ktoś oglądał, chyba na filmiku go nawet ma pokazanego. Co to jest za perwera? Chciałem screena zobaczyć, a nie jakieś te... A, nie dadzą. Nie dadzą człowiekowi poszaleć. Revenant to jest taki kruczy koleś yy, z kosami w ogóle, rzeźnik. Jak ogląd- oglądaliście trailery, filmiki te nie na grafice gry, tylko takie zrobione specjalnie ładne. Ha, to Revenant to jest ten rzeźnik, który z tą blondyną, czy ona właściwie nawet nie tyle blondyną jest, co jest... E... Wydaje mi się, że ona jest... Jak się nazywa ktoś, kto nie ma e, pigmentu? Albinos. Że ona jest albinoską, bo jest tak biała, że jest biała, że aż kłuje w oczy. Więc mogłaby być albinoską w sumie. Albo zafarbowane na, na biało włosy. Dobra. Jest kotek. Fajnie, że jest kotek. Kotek pobiegł tam po zwłokach, pewnie z jakimś graczem. Ja wam dziękuję za uwagę i hej! A zaraz sobie dokończę questy i pójdę na coś fajniejszego, trudniejszego, bo naprawdę, naprawdę stęskniłem się za tą grą, nie grałem od jakichś trzech dni, bo po prostu nie miałem czasu. Red Rum! Red Rum!